Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Asura's Wrath. Ten odcinek jest dość bardzo specjalny, ponieważ jest to odcinek 18, który został jakby podzielony na dwie części. To znaczy odcinek 18 zdobywamy po pokonaniu jakby Deusa i jakby wykonaniu odcinka 17. Jednakże gdy przejdziemy odcinek 18, dostajemy nowy odcinek, odcinek prawdziwy 18. Czyli wygląda to dokładnie tak samo jak 18, z tym, że różni się zakończeniem. Zakończenie odcinka 18 jest takie jakieś, a zakończenie 18 prawdziwego jest inne. I otwiera ono jakby drogę do kolejnych odcinków. Ja odpaliłem w tym momencie właśnie to inne zakończenie, znaczy to takie prawdziwe zakończenie, takie jak powinno się zakończyć, więc ten odcinek zakończy się no tak jak powiedzmy powinien się zakończyć i będzie też otwarciem drzwi do przyszłych odcinków, kilku odcinków, które są dostępne w dodatkach DLC. Ja tych dodatków nie mam, ale myślę, że uda mi się je jakoś zdobyć i oczywiście nagram kolejne odcinki, żeby całą historię poznać. Na wstępie wam powiem, że odcinek 18, czyli ten, który właśnie teraz gram, jest właśnie ostatnim odcinkiem, który znam, więc następne odcinki, jest ich, nie wiem, chyba parę jest, do 20 paru chyba, są dla mnie nowością, więc będę poznawał te odcinki razem z wami. A tymczasem rozpocznijmy ostatni kanoniczny odcinek serii Asura's Wrath, czyli prawdziwy 18 odcinek. Asura i Jasia stają do walki z Wiltrą, najsilniejszym stworem Gomy. Trochę mi to przypomina pierwszy odcinek, jak wiecie, też wtedy lecieliśmy w dół i walczyliśmy z Gomą.
私はここで ご無事を祈っています。
Jednakże no, nasza córka się za nas modli i bardzo dobrze.
必ず帰って きてください。お父様、おじ様。
Pierwszy odcinku w sumie było bardzo podobnie, też lecieliśmy w dół, jednakże no, jak wiadomo, w Bogu było więcej, wtedy byliśmy mniej szaleni, mniej potężni przede wszystkim. No i było to 12 tysięcy lat temu, więc no teraz ta Goma wzrosła w siłę bardzo znacząco. Zobaczymy, czy uda nam się pokonać tą nieskończoną moc, przed którą tak się bał ten cały Deus. Poświęcił tyle, tyle, żeby to osiągnąć. Miliardy, tryliony właściwie ludzi zostało zniszczonych tylko po to, żeby pokonać tą Wiltrę. No i zobaczymy, czy Deus słusznie myślał, że inaczej się tego nie da załatwić. Czy może nam się uda to załatwić w jakiś sposób bardziej taki, można powiedzieć, standardowy, czyli pięścią. Ach, rosną te dziadostwa.
Uwolnijmy się, dlaczego by nie. No i rozwalajmy skrupulatnie ten cały syf. Na samym końcu spotkamy głównego przeciwnika, Wiltrę, samą w sobie uosobienie zła. Deus to było nic w porównaniu z tym dziadostwem, z którym my teraz będziemy walczyć. Jak wiemy, Deus był po prostu jednym z siedmiu bogów, więc no był jakby jednym z nas, to znaczy mógł się z nami mierzyć. Niby był najpotężniejszy, ale kto go tam wie. No ale tym razem walczymy z czymś, czym naprawdę on się nawet bał zmierzyć. I wszystko zmierzało właśnie do tego momentu. Na szczęście jest z nami Jasia, nasz... Kurde, znowu nie wiem, jak to więzami rodzinnymi powiązać. Po prostu nasz przyjaciel, można by powiedzieć. Możemy powiedzieć. Brat naszej żony zmarłej. Pamiętam, że jak grałem pierwszy raz ten odcinek, jak przechodziłem sobie po prostu kiedyś Asura's Wrath, grę całą, no to miałem z nim dużo problemów. Naprawdę ciężko mi było pokonać tą głównego wroga naszego tutaj, całą tą Wiltrę. No i zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. Mam nadzieję, że wow! No i już się problemy zaczynają. Mam nadzieję, że uda mi się to za pierwszym razem przejść jakoś, jakimś cudem. Kurde, jak to unikać? Ajajajajaj, uciekaj, uciekaj, Asura! Szybko musimy popchnąć pasek burst do końca, żeby móc jak najszybciej się z tym dziadostwem rozprawić. Uciekaj, ajajajajaj, dobra. Jeszcze tylko troszkę, no. Jeszcze tylko trochę. Strzelaj i jedziemy, burst! Czyżby jedna macka z głowy? Wtedy się bardzo jakby męczyliśmy z samą jedną macką, a tutaj jest ich od groma. Na szczęście Jasza też walczy z nami. Tak, kierujmy się w stronę głównego ciała. Zostawmy te macki w spokoju.
あれは大地の意志そのもの。
Musimy zniszczyć serce, żeby pozbyć się tych wszystkich macek.
気を抜くな、アスラ。誰に言ってる。
No, będzie bardzo ciężko. Nadchodzi.
遅くないが言えるようになったか。
Widać, nasi tutaj przyjaciele są nawet szczęśliwi, że mogą walczyć ramię w ramię. Mimo iż Asura oczywiście nie chce się do tego przyznać, tak samo jak i Jasia, no to jednak wydaje mi się, że cieszą się, że po prostu... Znaczy, właściwie to Asura powinien się cieszyć, że Jasia jakby doszedł do zmysłów, chociaż w sumie no Asura też nie był jakby super fair w stosunku do niego, więc... Ale dobrze, że już się pogodzili. I razem mogą zbawić ten cały świat. No i jesteśmy w głównym sercu całej tej wiltry chyba. O, biedni ludzie, oni to muszą cierpieć tutaj. Najbardziej. Bijudama! O, jakże bohatersko. Asura zasłonił Jasie od wielkiego promienia. Sam stracił ręce, przebiło się niestety przez niego, no i Jasie też oberwał. O, będzie ciężko, ale kurczę, dobry z Asury człowiek.
さすがは最強のゴーマか。だから諦めるとでも。貴様はどうなのだ。ふざけるな。そうだ、それでこそ貴様だ。故に俺も止まるわけにはいかぬ。貴様にだけは遅れを取るわけにはいかぬ。抜かせ。
お父様、おじさま。
Czyżby Mitra nas tutaj troszeczkę zaczęła wspierać wreszcie, bo no przydałaby się jej pomoc. Ona chyba właśnie na pewno jest dobra w tym leczeniu i wspomaganiu, bo w końcu przecież wszyscy się o nią tutaj bili przez te 12 tysięcy lat. Więc na pewno potrafi dużo. O! Co tu robi jej matka? Pewnie to jakiś cień po prostu, takie wiecie, wspomnienie. Bo jak wiemy, ona niestety nie żyje. O!
Ho, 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 to było dobre. Co to kurde jest? Siła tysiąca rąk. Ale siła. Mantra Asura. O. No to już jest chyba jego ostateczna forma w takim razie. Asura w wersji mantrowej, czyli po prostu zyskał całą tą siłę, która była kumulowana. Czy może nie wiem, czy całą, chyba raczej nie całą. Trochę też powinien dostać Jasia. Nie wszystko Asura powinien zakarnąć dla siebie, ale chodzi o tą moc zbieraną przez, wiecie, 12 tysięcy lat przez tych bogów, zabieraną ludziom. No, ludzi już się nie da uratować, zginęli, poświęcili swoje dusze, no ale chociaż żeby ta energia, żeby ta moc jakby dobrze została wykorzystana, została przekazana właśnie Asurze w tym momencie. No i Asura dzięki tej czakrze, dzięki tej mantrze całej, no jest dużo, dużo potężniejszy. Jak widzicie, o, spokojnie sobie poradziliśmy teraz z tymi mackami. No i piękny uśmiech przed nami. Musimy wlecieć w środek, sam w środek tego dziadostwa. Wow, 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 ale by nas tu przypaliło. Oj, niedobrze, szybko trzeba to rozwalić, bo naprawdę może być nieciekawie, jeżeli się troszeczkę zagapię. Ajajaj, szybko. Trzeba unikać tych promieni. Co nie jest wcale takie proste przy jednoczesnym strzelaniu. Ale myślę, że się uda. Dobra, udało nam się, więc jedziemy do końca. Kurde, znowu ten wielki promień energii. Przecież jak dostaniemy to na klatę, to zginiemy i to... O, a no tak, mam jeszcze kapłankę. Mam nadzieję, że ona to jakoś zniweluje. Chociaż jej mina na to nie wskazuje. No a jednak przebiliśmy się przez ten wielki, wielki promień. No i dostaliśmy się do środka. O tak, jesteśmy już w samym środku samego diabła.
俺から行かせてもらう。
Asura, pomóż Yashi. Nie, on się przebija przez tą maść całą. No i dobra, dostali się teraz tym razem już naprawdę podejrzewam do środka. Jest. Co to jest serce tego wszystkiego? Chyba tak.
終わったのか、アスラ。
Czyżby to był już koniec? Czyżbyśmy zwyciężyli? No chyba jednak niestety nie. Zbudziliśmy tylko coś strasznego. O, wygląda jak Asura pod wpływem... No, pod wpływem tego gniewu wielkiego. Więc może gniew to była właśnie taka domena Gomy tak naprawdę. No bo ewidentnie kogoś przypomina w tym momencie.
なんだ、あれは。
Rdzeń Wiltry. Więc niestety będziemy musieli się z tym zmierzyć. No i podejrzewam, że wygrana zakończy tą całą batalię.
皮肉なものだな。怒りを糧にすると、貴様に似るらしい。
Tak, wygląda jak ty, kiedy jesteś wściekły.
俺の方が強い。
Ale czy jest tak samo silne? No, dobre.
これで最後なんだろうな。 <laughs> そうでないと困る。まったくだ。
で終わらせるぞ。
Tak, zakończmy to wreszcie. No i teraz niech rozpocznie się no, dość trudna batalia. Bardzo, bardzo trudna batalia, muszę wam powiedzieć. Ja się męczyłem nad tą walką długo, długo i nie sądzę, że teraz mi się uda to zwyciężyć, gdyż tu trzeba naprawdę nauczyć się wielu, wielu jakby takich zasad, jak pokonać tego bossa. Już to nie jest taki zwykły boss, nie można go po prostu tak napierdzielać. Tak po prostu. Nie pamiętam, jak ja go tak naprawdę pokonałem. Chyba tak, czekałem, aż się uwolnię, żebym mógł go tutaj tak po prostu odrzucać co chwilę i uciekać w tym momencie Asura. A może i nie. Spróbujemy strzelać do niego. Coś mi to robi? Niewiele. Nic prawie, więc nie będę tego robił. Dobrze, że mamy jednak tego Jasie tutaj, który może jakby ściągać na siebie te ataki. Chociaż nie jest tak źle, jak myślałem. Jakoś wspominam go, że był dużo, dużo potężniejszy. Sam nie wiem. O, w ostatniej chwili to złapałem dziadostwo. No razem! Okej, podbijamy do niego, chyba nawet nie zdążę. Dobra, czekam na jego atak. Wow, może i niesłusznie czekałem. O, ale promienie, ja pierdzielę. Nie, nie jest źle, już połowę życia jakby mu tutaj zjechaliśmy, więc myślę, że nie będzie problemu większego z pokonaniem go, no ale muszę przyznać, że przeciwnik trudny. Gdyby nie było tutaj z nami Yashi, no to podejrzewam, że byłoby więcej kłopotów z tym wszystkim. Na szczęście mamy naszego przyjaciela obok siebie, więc... Wow, kurde, ale doberwałem. O nie, leci Kamehameha! O, jest, odbiłem, bardzo dobrze. Dobra, chodź do mnie. Ajajaj, uwolniłem się. Muszę szybko do niego podbić. Chodź tu. Dobra. Dobra, rozpoczynam atak. Ale skubaniec znikł, zwiał mi. Ło, nie, mam to. Chodź, ja szalejemy go. Bardzo dobrze. I szybko, szybko do niego. Nie, nie zdążę. Postrzelamy, może to coś da, raczej nie. Tylko mnie zdekoncentruje, podejrzewam. Aj, zmarnowałem super atak. Kurde. Dobra, uwolnienie. Chodź tutaj.
No nie uciekaj, kiedy jestem uwolniony. Ajajaj, w całym centrum się wpierdzieliłem. Kurde. No, leci, leci, leci. Dobra, odbiłem, fajnie, jest, super. Pod koniec jakoś zyskał siłę. Nie jest to wcale takim prostym przeciwnikiem. Co planujesz? A, dobra. Chodź do mnie. Ale dostaję... Ajajajaj, kurde, jak to uniknąć? Uwolnienie. I jedziemy! Jeszcze troszeczkę tylko i będę mógł użyć burst. To już zakończy całą sprawę. Chodź tutaj. Dobra, burst! Jeszcze tylko troszkę, no. Asura, pomóż nam.
この世界に貴様はいらん。母なる星よ、我らはあなたを超えてゆく。
No i wreszcie udało się. We dwójkę go chyba pokonaliśmy. Samemu nie byłoby to możliwe. No i nareszcie, jednak się udało, jednak Deus się pomylił, <laughs> haha. Tak, módl się dalej, módl się dalej, żeby oni wyszli z tego cało. A, czyli jednak żyją, okej. Widać to po jej wyrazie twarzy.
終わったのか。これで全てが本当に。わからん。貴様の怒りは収まったのか。わからんと言っている。
Czy twój gniew... Nie, gniew Asury jednak chyba jeszcze nie zniknął, bo oczy są nadal takie.
行こう。ミスラ様が待っている。
Tak, tak, lećmy. Mitra na nas czeka.
ああ。
お父様。
ミスラ。
Co jest?
戻りおっ たか。
Tak, i właśnie...
ヤシャ、アスラ。
Olga! Zapomniałem o niej! A to suka.
よくぞ勝ってくれたわ、あのブリトラに。
Kompletnie o niej zapomniałem. Myślałem, że to po wszystkim.
負けて死なれでもすれば、我は誰に復讐すればよい。
オルガ、やめろ。
やめるわけがない。デウス様は我のすべてだった。デウス様さえいれば世界などどうでもよかった。でももうあの方はいない。未来永劫会うことはできない。
Głupia Olga. Chyba kochała się w tym Deusie całym.
苦しみ味わうがよい。
Nie. Co jest? O! A to kto?
冗談じゃない。こんな最適な器を壊されてはたまらないよ。
Nie zabijesz mojego... O!
オルガ。
Była Olga i jej nie ma. Ale kto to zrobił?
貴様は。
Pajączek!
大願成就せり。
Jego plan się zrealizował? What the... No i właśnie tym się różni epizod, prawdziwy epizod 18 od sztucznego epizodu 18. Epizod 18 kończy się szczęśliwie, że witamy się z Mitrą i wszystko jest dobrze, a odcinek 18 ma otwarte zakończenie. Coś tam się dalej dzieje, więc sami zobaczcie. Dalej nie wiem już, co się dzieje. Nie wiem, jak się naprawdę Asura's Wrath kończył.
Ale w tym momencie nie wiem, co ten pająk tam robi z tą dziewczynką. O. Super Saiyan? Przejął na nią chyba kontrolę, bo mówił, że...
のマントラの糸を紡ぎし、輪廻の体現、天輪の王なり。
Dobrze się spisałeś, dochodząc tak daleko. Kim jestem? Jestem prawdziwym Bogiem, błędnym kołem, w którym kręci się cała mantra. Wszystko trzymam teraz w swojej dłoni. Uwolniłem moc mantry, a także uwolniłem Gomę, tylko dlatego, żeby cię przetestować. Jak widać, dobrze się spisałeś i przeszedłeś przez te wszystkie próby. Dlatego właśnie jesteś tutaj. Możesz już odejść, wracać do swojego normalnego życia. Spełniłeś moje oczekiwania i jesteś godny mojego uznania. Chciałbyś zostać na tym świecie? Nie jesteś tu już dłużej potrzebny. Ale skoro nalegasz... Prawda nie została ujawniona teraz. Ale gniew Asury nadal pozostaje. Jego zadanie, jego gniew wciąż trwa. Ale to historia na inny czas.